Wraca do mnie, pani losuje następną.
Proszę bardzo.
Ile osób rocznie zwiedzają to muzeum?
Zwiedza.
Zwiedza.
Zwiedza. Poprawiamy. Dobrze. I mikrofon dalej.
Na spacer po Krakowie idzie pięć studentki. Na spacer po Krakowie idzie pięć studentek.
Dobrze.
Czterech studentów jadą na wycieczkę rowerową. Czterech studentów jedzie na wycieczkę rowerową.
Jaką gramatykę tutaj ćwiczymy? Ćwiczyliśmy co? Rekcję liczebnika, że on potrzebuje dopełniacza, że dwóch studentów, trzech studentów, ale na przykład dwie studentki to nie jest dopełniacz, czyli gra jest generalnie na to, że 2, 3, 2, 3, 4 to jest mianownik albo biernik, 5, 6, 7 i więcej to jest dopełniacz zawsze, ale mężczyźni chodzą swoimi drogami, czyli męski już od dwóch idzie z dopełniaczem, dwóch studentów. I tak samo jest, tu się akurat nie trafiła karteczka, ale jest na korygowanie ile ilu, czyli będzie ile ludzi przyjechało, a trzeba zmienić na ilu ludzi. I kolejna rzecz, że przy tej rekcji dopełniaczowej czasownik musi być zawsze w liczbie pojedynczej, tak? Ilu ludzi jest? Ile dzieci jedzie? Czyli trzy zagadnienia gramatyczne w jakichś tam małych karteczkach zamknięte.